Hello, z tej strony Kuba i witam was w pierwszym odcinku z gry Crilical Ops. Będziemy sobie grać. Ja już se gram, dużo se gram, sezon trzeci gram od pierwszego sezonu. Nie chciałam wam później tej gry pokazywać. No bo nie wiem, bo nie chciało mi się. No a teraz gramy. Przejść do sklepu, nie. Nie będziemy przechodzić do sklepu. Zabij 15 graczy karabinem automatycznym. 2000 expa. Jeżeli dobijecie tutaj 10 tysięcy łapek w górę, to kupię sobie elita. Elita. Ja co to zgarnij. No i patrzcie. Kupię to za 1400. 10 tysięcy łapek w górę. Oczywiście nie mam tyle, ale mogę sobie dokupić. Czyli to mamy... Bierz. No okej, 50 mamy teraz tego. No jeszcze tutaj nie mamy aż. Mamy aż dotąd, jak na razie. Moglibyśmy to mieć. Zdobądź... Ale jeżeli naprawdę dacie tyle łapek, walka o broń, gra o broń, sobie bierzemy 10 tysięcy łapek w górę, pamiętacie? I kupuję tego elitę. Kupuję elitę dla was. Specjalnie kupię elitę, jak zostawicie 10 tysięcy łapek w górę. Jeżeli nie, no to trudno, niestety nie będzie. No ale kogo to obchodzi? Pewnie. No więc jesteśmy w terrorystów. Tak, i nie, jesteśmy w antyterroryści. Już ktoś ma jednego fraga. Ten chyba typek. Trafić nie umiem. To są jakieś żarty. To są żarty jakieś chyba. No dobra. Uzi. Nie lubię tej broni, wam powiem. Na coś się poradzi. No właśnie, co to było? A ja nie wiem, co to było. Powinno być asysta. Dobra. No skąd? Z P90. Dobra. No go. Serio. Gościu Bambik. Aha, dobra. Naciskam inny guzik. Inny guzik naciskam.
Shotgun! Jakie to było głupie. Mogłem z noża go załatwić. Z noża się chyba bardziej opłaca. To jest chyba bardziej opłacalne. To są jakieś żarty. To są... A ty gościu z Uzi się kampi. No! Bambiki. Bambiki. Ten gościu z Uzi mnie wkurza, bo on nic nie robi. Dobra. Nie wiem, co to było. No! Jak? Jakim cudem? Dobra, 8 gościu. Gościu ma 8 fragów. Ładnie. No kurna, chciałam wyjąć nóż. 9 fragów, ładnie. Ja 4 mam. Dobra, idę. Idę ich załatwić z tego, bo... No i gościu ma 10 fragów teraz. 11. 11 fragów. Przegramy to, ludzie. Ludzie, my to przegramy. 1. Jak ja się wnerwię. Teraz mnie za... Biorę kos. Biorę nóż. Idę zakosować kogoś. Najlepiej tego OPS. No ten typek na ostatnim poziomie. Właśnie widzę. Właśnie widzę. A to nie ja. Bo... Biorę nóż, elo. No. Ze snajp... Heada mi strzelił? To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Aha, dobra. To nie jest mój. Znaczy, to jest mój. Boże. Co się stało? Proszę mi powiedzieć, bo ja się naprawdę już... Jak to ostatnie miejsce? Proszę mi powiedzieć, co się tu stało. Wnerwiłem się na tą grę. No, słuchajcie, ile trwa odcinek. No ja tam, no. Pamiętajcie, 10 tysięcy łapek w górę. Idą kolejne odcinki z tego. I idzie. Kupujemy sobie Critical Pass. Dobra, jeszcze raz sobie gramy. Rozbrajanie tym razem. Tym razem rozbrajanie. Ej, wiecie co? Ja tej mapy nie lubię. A nie, tą mapę akurat lubię. Innej nie lubię.
To jest takie miejsce fajne do kampienia. Kiedyś jak grałem z pierwszego sezonu z kolegami, no to miałem kolegów. Teraz już nie mam. Nie wiem dlaczego. Ale kupuję sobie coś w sklepie, bo mam 20 tysięcy. Dobra. Nie wnikam, ale może być. Biorę snajpę. Oh my god. W sumie zamiast snajpy sobie wezmę, wiecie co? To? Czemu ja wziąłem? Jak to się wyrzucało? No. 800 dolców. 800 dolców. Aha. Dobra. Mam pistolet stłumiony, bo chciałem. Bo lubię pistolet stłumiony. To jest chyba moja najlepsza broń. Ulubiona. Jak tu się kampiłem, wychylałem i elo, bum. Jakiś mi gościu ze snajpy tu wziął. Tu, ej, tu było też fajne miejsce do kampienia. No nie! Kurwa, chciałem go z noża. Gościu, jaki ładny ma rewolwer. Ho! C4. Oh my god. Mogę być... Kurna, chciałbym być z terrorystami. Oh my god. Dobra, kiedy my będziemy? Bo się tylko patrzymy. Pięknie. Ale kiedy ja? Dobra, jestem. Pistolety stłumiony. Z tych biorę akaca. Akaczka sobie wezmę. Boże! What the fuck? Heada dostał pięknego. Dobra, jak na razie wygrywamy. No co? Dobra, nie, biorę pistol, granaty jakieś. Tak, kupuję sobie granat. Tutaj z tych biorę snajpę, elo.
Bum! Bum, walę, elo. <laughs> Dobra, elo, przeładowuję sobie. Pistolety, pistolety. Dobra. Granaty sobie kupię. Nie mam pieniędzy na shotguna. 100 mi zabrakło. Dziękuję, dobra, nie biorę shotguna. Nie chciałem Uzi. Dobra, nieważne. Uzi też się może przydać. Kto powiedział, że Uzi jest niefajny? No może ja, bo ja nie lubię Uzi. Czyli co? O co chodzi? Myślałem, że on lubi Uzi. Takie gościu... Plecy mamy, chyba. No jakie bambiki? No nie. Musi... O, ho, ho, o nie! Oni mają tę najlepszą miejscówkę do kampienia. W ogóle... Dobra. Ile trwa odcinek? 11 tam. Dobra, słuchajcie. Będę robić częściej z tego może odcinek. Jak zostawicie to 10 tysięcy łapek w górę, ludzie. Ja to mogę zrobić. Ale musicie... Dobra, w tym momencie kończę. Żegnam się z wami i pa pa!